W dniu dzisiejszym powołałem nowych członków Kolegium Rektorskiego, którzy z dniem pierwszego września rozpoczną swoją działalność. Panią profesor Beatę Piskorską, która będzie zawiadywała obszarem studenckim i umiędzynarodowieniem, pana profesora Michała Zębalę, który zajmie się zagadnieniami badań klinicznych i rozwojem nauk medycznych, oraz księdza profesora Piotra Wiśniewskiego, który będzie odpowiadał za misję uniwersytetu.
Jestem wdzięczny jego magnificencji rektorowi za ten, za ten gest zaufania, bo um, pierwszy raz funkcja prorektora, ale prorektora do spraw klinicznych i rozwoju badań medycznych, czyli czegoś, co w naszym uniwersytecie tutaj jest także nowe. Więc przed nami sporo wyzwań, sporo nowych zadań, by Wydział Medyczny rozwinąć do takiej formuły, do takiej wielkości, do takiej też renomy, żeby kształcić dobrze, sprawnie i ta nasza kadra medyków była taka, wiecie, taka, taka dobra, taka nie tylko dobra medycznie, ale dobra i ludzko.
Jego Magnificencja, ksiądz rektor zaufał mi, powierzył obszar studentów i umiędzynarodowienia. Te obszary się ściśle ze sobą wiążą, chociaż umiędzynarodowienie to nie tylko liczba studentów zagranicznych, którzy będą studiować czy studiują już na naszej uczelni, ale przede wszystkim współpraca międzynarodowa na poziomie no, przede wszystkim publikacji naukowych, projektów międzynarodowych, jak również wspólne obszary kształcenia i programy, programy studiów. Myślę, że ta kolejna kadencja będzie przyświecała temu kompleksowemu podejściu zarówno do nauki, kształcenia i studentów w obszarze umiędzynarodowienia.
W dniu dzisiejszym została powierzona mi funkcja prorektora do spraw misji, za co jestem ogromnie wdzięczny księdzu rektorowi i zaskoczony też powierzeniem mi tego bardzo odpowiedzialnego zadania. Misją każdego uniwersytetu, a w szczególności katolickiego, myślę, jest nie tylko kształtowanie postaw intelektualnych młodzieży, przekazywanie wiedzy, ale do integralnej całości należy także formacja duchowa. Tak jak powiedział to kiedyś święty Jan Paweł drugi, jest to absolutnie wymiar przekraczalny wszystkie inne wymiary. I w takim też duchu chciałbym pełnić powierzoną mi dzisiaj przez księdza rektora funkcję prorektora do spraw misji.
Nowe wyzwania, nowi ludzie i myślę, że kadencja dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty ósmy będzie czasem dalszego wzrostu naszego uniwersytetu.